Propozycję podnoszenia stawek podatku akcyzowego na wyroby alkoholowe, takie jak piwo, w okresie kryzysu i pandemii należy uznać za niedorzeczne. Propozycję ich zrównania stawek na wódkę i piwo należy odbierać jako chęć przejęcia rynku piwa przez wyroby spirytusowe. Propozycje takie należy uznać jako propozycję działania na rynku konkurencyjnym w celu przejęcia tego rynku. Propozycja taka w bardzo dużym stopniu uderzyłaby nie tylko w duże browary, które straciłyby dużą część rynku, ale również w browary małe, korzystające co prawda z ulgi w połowie stawki podatku akcyzowego, niemniej jednak by to była połowa podniesiona dwu- lub czterokrotnie, co dawałoby naprawdę bardzo duże obciążenie dla tegoż piwa.